Bo wcale nie musimy napieprzać od rana do wieczora. Niedawno oglądałem film, słuchałem w radiu program i facet mówi, że przez lata było lansowane takie dziwne przekonanie, że ludzie niby, którzy żyją blisko natury, ciężko zapieprzają od rana do wieczora. Okazało się, że to nieprawda. Wreszcie pojechali tam antropologowie i okazało się, że tam gościu z trzy, czteroosobową rodziną pracuje osiemnaście godzin, jakby to przeliczyć na tydzień. Zobaczcie, jak jesteście okradani z młodości, ze wszystkiego po prostu. Musicie napieprzać całe życie, włazić sobie na głowę, żeby jeden drugiego mógł zepchnąć. A wcale tak nie musi być. Jest pełno ziemi, czego nie dadzą Polaków wyżywić się, tylko dają nam po prostu możliwość, ale kupowania obcych, zagranicznego, złego żarcia. Jeśli chodzi o acta, kochanie, to jest właśnie zamach na naszą wolność, rozumiecie? Oni będą po prostu zaglądać nam jeszcze głębiej, będą słuchali, co my mówimy, o czym rozmawiamy i kto im będzie niewygodny, to po prostu będzie kasowany, prawda? To o to chodzi, wyłączany z systemu i koniec. Dlatego nie możemy na to pozwolić, dlatego powinniśmy się po prostu obudzić i od tej chwili, tak jak tu goście właśnie mówią, niech to nie będzie tylko jeden wieczór. Przychodźmy, chodźmy, manifestujmy to, że jesteśmy niezadowoleni z tego wszystkiego. Po prostu łączmy się, a nie dzielmy. Tylko to nas może uratować. Dziękuję, zdrowia, peace.
Mamy jeszcze dużo czasu, zrobimy jeszcze jedno okrążenie. Wszyscy chcą tego, prawda?
Tak.
I dobra, idziemy, zaczynamy. Trzy, dwa, jeden. Nie dla acta!
Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Stop cenzurze w internecie! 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 Stop cenzurze w internecie!
Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Stan wojenny w internecie!
Stan Wojenny w internecie! Stan wojenny w internecie! Stan wojenny w internecie! Stan wojenny w internecie! Stan wojenny w internecie! Stan wojenny w internecie!
Skoro jest już nas tak dużo tutaj teraz, to chciałbym zaproponować, aby co tydzień, raz w tygodniu robić taką manifestację, aby co tydzień pokazywać rządowi, że nie zapomnieliśmy i nie zapomnimy. I mało tego, że działamy i będziemy działać. Dlatego tutaj będę rozmawiał z organizatorami tej manifestacji, aby jakoś organizowali to raz w tygodniu.
Brawo, brawo!
Panie, panowie, w dniu dzisiejszym ogłaszam stan wojenny dla całej Polski. Słuchajcie, moi kochani, znacie mnie prawie wszyscy. Tam taki Elvis głupkowaty, co chodzi, tam śpiewa i tak dalej. Słuchajcie, to jest kurwa chore. To jest chore. Od pięciu, sześciu lat nie ma nigdzie podwyżek, nie bierzemy większych pensji, a wszystko idzie w górę. Benzyna, utrzymanie, każda jedna rzecz idzie w górę. To jest kurwa chore. Głosowaliśmy na... Czy ja nie głosowałem na P O? Mimo że, mimo że... Tak można, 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 można. Słuchajcie.
Słuchajcie wszyscy, dobra wiadomość. Padła strona premiera. To właśnie I tak trzymać, i tak trzymać.
Dziękujemy.
Nikt ich nie powstrzyma. Słuchajcie, jeżeli ktoś chce się podpisać, dać swój podpis do referendum, kolega czeka pod pizzerią Mamma Mia. Potrzebny jest tylko PESEL. A na pewno się bardzo przyda wasz podpis. Pod pizzerią Mamma Mia.
Ja chciałem serdecznie was wszystkich powitać, bo wy jesteście nadzieją tego narodu. Wielkie dzięki za to, że tu jesteście, dlatego że to pokazuje, że nie dacie się manipulować. Cała ta sprawa wokół ACTA to jest tak naprawdę jeden wielki bubel prawny, to jest przedłużenie złego systemu ochrony praw autorskich, który zapoczątkowany został w dziewięćdziesiątym czwartym roku przez Światową Organizację Handlu. Ale tak naprawdę jest to system zły. Postulują o zmianę tego systemu wszyscy intelektualiści świata. Noblista z dwa tysiące pierwszego roku, profesor Joseph Stiglitz, mówi, że ten system doprowadził do śmierci tysięcy ludzi w Afryce. To jest system, który gdyby wprowadzono sto pięćdziesiąt lat temu, to dzisiaj siedzielibyśmy przy lampach naftowych. Bo to jest system, Który gwarantuje przede wszystkim ochronę własności intelektualnej zbyt daleko posuniętą. Gdyby sto pięćdziesiąt lat temu wprowadzono ACTA, to Edison zostałby wchłonięty przez jakąś korporację, która zagwarantowałaby sobie prawa do tego, że nikt poza jedną korporacją nie będzie produkować żarówek i dzisiaj żarówka kosztowałaby kilkaset dolarów i nie byłoby stać na nią dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi na świecie. Do tego prowadzi ACTA. Nie dajcie sobie wmówić, że jesteście piratami. To nie jest piractwo. To jest po prostu e, system ochrony praw własności intelektualnej, który w ciągu kilkunastu lat totalnie się skompromitował. Bądźcie z wami, e, jestem tutaj z wami, e, bo wierzę w to, że to jest słuszna, słuszna sprawa. Przyznaję, głosowałem na, P, na P O, ale już nie zagłosuję. Tusk się skompromitował. Tusk to jest człowiek, który dzisiaj myśli o swojej karierze politycznej w Brukseli, który chce e, po prostu tylko i wyłącznie marzy już o karierze w Brukseli i, pod, i podlizuje się możnym tego świata. Ale to nie jest interes narodowy. Dzięki, że jesteście. I jeszcze jedno, tak króciutko. E, słuchałem dyskusji w telewizji polskiej, gdzie Norbi mówił o tym, że jest okradany przez was. Czy ktoś z was ściągnął kiedyś z internetu płytę Norbiego?
Nie!
No właśnie, ja postuluję, żeby zrobić wyjątek w tym prawie i każdego, kto ściągnął z internetu płytę Norbiego, niech ściga A B W, ale niech będzie to tylko ten jeden wyjątek.
Brawo! Teraz wszyscy, wszyscy, czapki z głów, proponuję, żebyśmy zaśpiewali tutaj hymn. Czapki z głów, proszę. Już wszyscy? Tak, dobrze. Proszę o ciszę. Cicho, cicho, cicho. Jeszcze
Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dziękuję bardzo. Teraz wszyscy wracamy na rynek, pod pomnik tam. W sumie to się rozejdziemy.